Laura, a co ty widzisz przez tą lornetkę?
A Tomka.
I co widzisz? A sarenki widziałaś?
Nie.
A co widziałaś?
Jakie drzewo?
Drzewo? A zająca wielkanocnego widziałaś?
Widziałem. Może wyjdzie z tego wielkiego zająca.
Aha.
Gdzie on się podział? Jestem Laura Zegadło, umiem tańczyć tak i tak, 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 tak i tak.